Zwracam pani uwagę, pani Zuzo, że taka lekkomyślność, taka szalona lekkomyślność płazem w życiu nie ujdzie. Bo ja, jak mnie tu pani żywego widzi, powiem, komu należy. Powiem osobnikowi danemu, powiem, że tu są w grze pieniądze. Powiem, żeby to sobie pani wiedziała już zawczasu. Powiem Tadeuszowi Mieniewskiemu, który tu jest w Warszawie, ma się rozumieć. Koza zdrętwiał, albowiem gdy domawiał ostatnich słów, jakby coś przełamało Zuzę. Tadeusz jest w Warszawie? Mówiła równym szeptem. A mnie nikt o tem nie mówił. Umilkła nagle i wybuchła cichym śmiechem. Nie mógłby Koza inaczej tego określić. Cichym, najmilszym śmiechem powitania. Nikt pani o tem nie mówił? Owszem, proszę pani, mogę służyć adresem. Batorego 20, duży czerwony dom, z bramy zaraz na lewo, asfaltowym chodnikiem, proszę bardzo. Tylko że ja tam będę znacznie wcześniej przed panią, jeżeli poczucie honoru... Panie Koza, zaśmiała się Zuza z oczyma łez pełnymi. Cóż poczucie honoru? Ach, mój Boże, poczucie honoru! Śmiała się wciąż dalej, roniąc okrągłe łzy na biały marmur stolika cukierni. Tak oto miał Koza wspomnienie z rozmowy z ukochaną. Śmiał się teraz ze wspomnienia tego ironicznie. Ba, począł nawet jeść tego sznycla po drążku. Mięso rosło mu w gardle. Lecz trzeba jeść, bo trzeba żyć, nie dawać za wygraną. Dlaczego dawać za wygraną? Kochać przeciw miłości cudzej i bronić. Sytuacja bez wyjścia. Jeśli transakcja z pieniędzmi nie dojdzie do skutku, Zuza ma wolną drogę do swego Tadeusza. Jeśli transakcja chwyci, stanowić będzie mimo wszystko nowe ogniwo wspólnoty interesu, może nawet cierpienia między Tadeuszem i Zuzą. Koza pomimo wszystko postanowił bronić tego, co najważniejsze. Żebyś nie była biedna, żebyś sobie żyła dalej w puchu i dobrobycie i zupełnie bez troski, żebyś miała na masaż, na swoje perfumy, a kształcenie charakteru ducha, o którym tyle myślał w osadzie? Tak, rzeczywiście, rozumieć nie mógł małoduszności własnego stanowiska.
Więc panie pośle, spytał wracającego od swych kelnerów Drążka, powiedzcie, co radzicie. Ja wam wyznaję śmiało, całkiem szczerze. Zapłonił się, że kocham Kostryniównę. Dobre sobie, czemużbym ukrywał to przed wami? To jasne, więc ją kocham. Jakąż ulgę przyniosło kozie to wyznanie, pozbawione zupełnie sensu. Zależy mi poniekąd także i na jej szczęściu. Zamożność nigdy nie przeszkadzała szczęściu, a to już chyba sami rozumiecie, że gdyby kiedyś doszło pomiędzy nami do tego tam no ślubu, cały majątek wróciłby razem ze mną do Zagłębia, a więc i przede wszystkim w wasze ręce. Więc co? Więc może jeszcze ostrzec Kostryniówną? Gdybyście wy to chcieli zrobić. Nie mogę, bo jest partyjna szarża za wysoka na takie małe podchody. No to choćby ja, Koza zatrząsł się ze wzruszenia. Wam nie wypada, Koza. Wam teraz nie wypada. Gdybyście to zrobili, Mieniewski może zdezawuować was od razu. Stante pede. A co, zjedliście kotlet? Prawda, że całkiem dobry. Koza gubił się już zupełnie w możliwościach. Drążek patrzył na niego nieubłaganym wzrokiem wytrawnych rozmów w sekretariacie osady górniczej. Panie Koza, ucałowałem stół, więc mogę sobie pozwolić na czystą bezinteresowność i powiem więcej, dobroć. Zatrzęśliście wy moim domem ludowym. Wysiudaliście mnie poniekąd z głównego łożyska partii do bocznego zalewu. Tak, nie mógł sobie Drążek nie pozwolić na tę ironię wobec dawnego sekretarza, którego zaufanie poderwał sam, raz jeszcze uprzedzając go w aferze schedy po Kostryniu towarzysza Mieniewskiego. Ale nie chcę się mścić, bo ja, panie Koza, pracuję nie na dniówkę, lecz na długie terminy. Słuchaj pan mojej rady. Do żadnej Kostryniowej już pan teraz nie idziesz. Pan idziesz prosto z mostu, jak się należy, do samego starego. To jest do Mieniewskiego. Po co do Mieniewskiego, panie pośle? Na ranę boskie, po co? Pała jesteś. Idziesz do Mieniewskiego i jego ostrzegasz, całkiem formalnie w banku, że takie słuchy niedobre krążą o jego finansach, że krążą z czyich ust? Drążek, znając stosunki, wiedział niezbicie, że ostrzeżenie podobne w partii prowadzonej przez Mieniewskiego wyrok śmierci na kozę.
A niechże idzie sobie sam Alojzek, wydać na siebie w partii taki wyroczek śmierci. Idziesz do banku i starego ostrzegasz w duchu, że ty niby lojalnie całkiem meldujesz, co gadają na mieście o nieuchronnej plajcie. A czy lider zechce brać na sumienie swoje potem lokatę tych pieniędzy, to już ty się do tego nie mieszaj. Powiedz, żebyś się nie śmiał mieszać i jemu to zostawiasz. Dzięki takiemu ostrzeżeniu ty, jako faktor pożyczki, zwiększasz odpowiedzialność Mieniewskiego i poniekąd uzależniasz starego Mieniewskiego od siebie. Drążek zgarnął pośpiesznym ruchem kruszki z obrusa. Wsypawszy je sobie do gardła, dodał jeszcze. Tak, panie Koza, stoisz pan teraz wysoko, pomiędzy swoim życiem osobistym a partią. Na pociechę mogę ci dodać, że jak sam mówisz, w tej ciężkiej chwili sprzyja ci miłość, co może ci osłodzić niejedną trudną chwilę, tak. Albo może pan stoisz, panie Koza, jeszcze wyżej? Nie tylko między życiem osobistym, ale w ogóle? Drążek nie dokończył już zdania, gdyż żal mu się zrobiło Kozy. Biedny Alojzek siedział naprzeciw ponury, zgapiony, szary, twarz mu się wyciągnęła wzdłuż policzkowych kości. Może był teraz nie tylko pomiędzy osobistym, lecz ogólnie pomiędzy życiem a partią. Nie chcąc już więcej martwić przyjaciela, dodał Drążek takie prorocze słowa. Parlamentaryzm do pogodzenia z życiem to znów nie takie łatwe, jak sobie ludzie myślą. Wcale nie takie łatwe. Dlatego to, mój Koza, bądź ogromnie ostrożny i pływaj powoluśku. Koza uśmiechnął się do swego ojca partyjnego dzisiejszym swym uśmiechem, bez siły wobec życia, uśmiechem ironicznym. Powiedzieliście, pływaj powoluśku. Dziwi mnie i przestrasza, bo w tej samej sekundzie myślałem o pływaniu. Nigdy jeszcze nie byłem na morzu, ani też na okręcie. A tak mi się wydaje, że ta sala bufet podobna jest z pewnością do restauracji okrętowej, że płyniemy na naszym okręcie. Otóż pan, panie Koza, nie myśl teraz za wiele o okrętach i tego typu farmuszkach. Pamiętaj pan o furtce, rozumiesz? Pokazałem ci przecież wyjście, dobrą, jedną furtkę. Poseł Drążek uśmiechnął się rubasznie, wstał i pozostawił pieniądze za sznycel i za piwo, za kawę.
Teraz się rozstajemy, rzekł, ujmując dawnego sekretarza za ramiona. Niechże ci się przypatrzę jeszcze. Ja stół ucałowałem i powiem ci symbolem. Pływaj sobie powoli, ale pływając pamiętaj wciąż o furtce. Drążek odchodził pomiędzy stolikami, barczysty, wielki, mocny. W Kozie tłukło się serce z żalu i niepokoju. Drążek zatrzymał się na jedną chwilę w drzwiach. Zatrzymawszy się tutaj, spojrzał na Kozę bardzo dziwnie, dawnym, srogim, złowieszczym wzrokiem z sekretariatu osady górniczej. Koza mało nie krzyknął z przerażenia. Pan poseł Drążek machnął ręką, jak kiedy macha się dłonią, na znak, że coś zginęło. Koza wsadził do ust koniec serwety, by się nad samym sobą nie rozpłakać. Cały dzień dzisiejszy w tak bolesnym napięciu i w takich interesach wielce sprzecznych, a po cóż interesy? Chyba jedynie po to, aby się utwierdziło wszędzie na każdym kroku, iż ludzie ciągle sięgają za wysoko i za daleko i zawsze niepotrzebnie. Tak jest jednak na świecie, każde wyższe uczucie wymaga zawsze cierpień. Jedno drugiemu drogę zastępuje, póki nie znajdziesz się, człowieku, wśród trudnych walk i na tak dziwnym miejscu, że widzisz stąd dokładnie, iż wszystko, coś ukochał, zniszczyć się chce wzajemnie. Łatwo wołać Drążkowi, furtka, lecz w tej furtce walczy najświętsza miłość partii z miłością serca, przywiązanie do towarzysza z szacunkiem dla lidera. Wszystko ze sobą walczy, a musisz sam rozstrzygać. Koza szukał owego rozstrzygnięcia szczerze, pilnie, uczciwie. Myślenie na nic się już nie zdało, więc szukał za pomocą chodzenia. Chodzenie to rzecz ważna, bardzo niedoceniana. Chodzące nogi odpompowują krew z wnętrznych organów, pośrednio zaś i z głowy. Głowa więc staje się wolniejsza i wtedy myśl właściwa z o wiele mniejszym trudem znaleźć może swą drogę. Sekretarz Koza przemierzał zrazu przecznice dalsze, później już tylko wzdłuż samego frontonu banku robotniczego, dreptał tam i z powrotem, powtarzał czujne słowo furtka i czekał.
Uznał wreszcie, że na 30 minut przed oznaczoną wizytą Kostrniowej zjawi się sam u Mieniewskiego w gabinecie prezesa. Woźnym da po złotówce, więc go przepuszczą zaraz i powie wszystko zwięźle, o czem gadał Deptuła. Poseł Mieniewski na pewno, co na pewno. Ach, gdyby to mógł Koza wierzyć tak w Mieniewskiego, jak kiedyś tam w Zagłębiu, gdy jedli obiad w domu ludowym, a potem czarną kawę pili u Cieplika. Naprzeciw w kanapie, gdzie Zuza przy stoliczku siedziała ze znaczkami na ligę powietrzną. Wspomnienia mogą ubezwładnić człowieka, zabić nawet. Dość już wspomnień. Wszedł do banku, godzina była czwarta. Może się zameldować zaraz. Gdybyż tylko nie ten przeklęty szacunek do wielce pysznych urządzeń samej instytucji. Szacunek ten odczuł Koza zaraz w subtelnym cieniu holu, w obliczu pięknie odzianych woźnych oraz Szwajcara w szamerowanym płaszczu kroczącego między drzwiami głównymi a szatnią. Szwajcar ów dzierżył berło wysokie jak pastorał z dwiema złotymi literami na poprzecznej tabliczce. BR, czyli Bank Robotniczy. Te dwie złote litery napełniły tu nagle Kozę krańcowym przerażeniem. BR, skomplikowany ceremoniał banku mógł stanąć między Kozą a Mieniewskim i co wtedy?